Siemanko moi drodzy, tu was host Max nie umie grać w piachu 3. Aż wali mi w twarz, aż widać to nie.
Okay, keep it smooth and steady, just like the last race.
Gadaj facet to zdrów, ja wiem jak tu się jeść, dostanę głupie auto i będziemy się dobrze bawić. Drodzy Państwo, jestem po długim dniu w pracy. Tak czy siak będę bardzo zmęczony, ale chcę sprawdzić, jak mi się uda nagrywać, jak nie nagrywać filmiku po 12-godzinnej szychcie, proszę Państwa. Poprzedni Dirt wyszedł mi słaby. Chciałem zobaczyć, co się stanie jako taki eksperyment. Ale to jest takie typowe, jak robisz głupotę w internecie, to nazywasz to eksperymentem. Ej, mam prawo się pożalić, to jest mój content i będę się żalił. Czyż nie? Dziwne, bouncy, bouncy te auteczka są. Naprawdę pomylone. Jak tam wam dzień mija? Mi okropnie. Znaczy, jednocześnie czuję się zajebiście, jednocześnie nie. A jak tam u was? Mam nadzieję, że wam dzień lepiej idzie. Bo mnie ten dzień naprawdę zaskoczył. Chyba nie będę dzisiaj pierwszy. A to auto nie skręcać. Okropne auto, okropne auto. No ale wiesz, ja nie umiem grać, no to widać, nie? A zapraszam na moją serię gry na zlecenie. Niedługo wyłonią się zwycięzcy przede wszystkim tam w rogu ekranu, a czyli w sensie, że w tamtym drugim, wiecie, w rogu ekranu pokażę ci i wam się informacja na temat gry na zlecenie. I zostawcie komentarz na jakimkolwiek, dwie gry z dwoma grami i dwie gry, dwa komentarze. Najbardziej zlajkowany wygrywa. W odcinku trzecim, powtarzam to w trzecim spore. W odcinku trzecim spore mamy remis, jak pamiętam. Więc zapraszam, żeby w odcinku trzecim Dzięki, zatrzymałem się na nim. <laughs> Zawsze ham level hard. W odcinku trzecim spore jest, są dwa potężne komentarze, na który zostanie zlajkowany, ten zostanie wyłoniony zwycięzca. To trzeba sobie przypomnieć. Zapraszam też na moją serię oczywiście Devil May Cry 5. Która idzie bardzo dobrze, ma bardzo dobrą oglądalność. Więc tak czy siak dziękuję za wspieranie mnie cały czas. Nie będę narzekał, obiecuję, obiecuję, że już nie będę narzekał, jak bardzo mi jest źle, jakie złe suby i te sprawy.
That was awesome.
Widzę, że słabo się to oglądało.
You've got to show that to the world. Put it on YouTube.
Nie lubicie oglądać narzekania, więc nie będę narzekał. Mogę narzekać na inne rzeczy, ale nie narzekać na YouTube'a, więc rozumiem, więc sorry, sorry, resory. No, ładne auto i te sprawy, nie? Jeszcze w deszcz. No jak kurde dzisiaj pogoda okropna była. Zimno, padało i mam mokrego buta. Kup sobie. No jak zarobię na YouTube, to sobie kupię. <laughs> Nie, nie, nie przesadzajmy, nie, nie. To wyglądamy, to jest wolne, tutaj jesteście wolni, nic was do niczego nie zmusza. Ani do subowania, ani do lajkowania. Robicie to czysto z własnej, nieprzymusonej woli. Dlatego dziękuję. Może jesteśmy zniewoleni gdzieś tam umysłami, ale jesteśmy wolni tu duchem i tu na YouTubie i przede wszystkim na moim kanale. Wolność wypowiedzi jest najważniejsza. Oczywiście. Dlatego uczcimy naszą wolność wypowiedzi, pisząc tutaj komentarze dowolne na jakikolwiek piękny temat. Tym więcej ciekawych tematów mi napiszecie, tym ja mogę poruszyć je oczywiście w kolejnym odcinku Dirt, bo tu chodzi wszystko o tematy. Jak nie ma się tematu, to nie ma się gadać, nie? A wiesz, mnie też tematy mogą się wyczerpać. Na przykład jak poruszyłem tematy o kocich memach. Może kiedyś poruszę jeszcze jakiś inny ciekawy temat, może związany też z moim hobby, co robię. Oprócz tego, że nagrywam teraz sobie na YouTubie. Od września nagrywam już, więc no, doświadczenia już chyba mam, mi się wydaje. Ale YouTube mi pomaga poukładać myśli, bo mogę część tych myśli wylać po prostu nagrywając, na przykład jak teraz, nie? Po prostu byłem wkurzony, to po prostu nagrywałem wkurzonego wersję siebie na to wszystko zestresowany, no to też nagrywam, to potem widać, że nagrania, czy jestem zestresowany, czy nie. Ale no wiecie, no życie, nie? No jak to mówię, nie? Życie, życie, pisze scenariusze. Ale to ty w rękach masz ten scenariusz i nie daj się ruszać losowi. Losem można sterować.
Ale widzicie, jestem pierwszy, co? I co? A jak myślałem, a jednak nie będę pierwszy. No, na pierwszym razem byłem trzeci, jakoś nie umiałem ich wyścignąć. Musiałem się wyczaić do tej jednak dziwnej maszynki do robienia sera. Cheese. Jak moje ładne y. No już nie będzie fajnej windy y. Jestem pierwszy. Teraz zobaczymy zaraz, czy to wszystko było w porządku.
Another brilliant finish.
Oczywiście, another brilliant finish. Jak to zawsze mówią, zawsze, no wiadomo, ja jestem zwycięzcą, a kim jestem? Jestem zwycięzcą. No. Ten mem się nigdy nie znudzi.
It's time for the Land Rush World Tour, and guess what? You've been invited to compete.
That's right, mate. This is great news. You're really starting to be respected for your skills in this discipline.
Respect is fine, but love from the fans is what it's all about. Win this tour, and you'll be a bona fide Land Rush icon.
Mnie to tam mało interesuje, te jakieś tam. No to pewnie jakieś takie... Tu ma tu w Finlandii. Po 4 lapsy, 3 rajdy po 4 lapsy. Jakieś kilometry. Tu są... Chyba to będą challenge.
Welcome to your first speed run. Precision and speed is the key to this challenge. You need to hit all the gates in sequence as fast as you can.
Co? Nie, spokoju.
Keep your cool, but don't forget to keep your eye on the clock.
Przestań mnie tłumaczyć w kółko jedno i to samo. Jak będzie to? Pościgamy się. 4 lapy, 3 rundy. Więc można, wiesz, być pierwszy, trzeci, pierwszy i tak będziesz pierwszy, nie? No co, no co, no co.
You've dominated rallycross races so far, but keep focused.
<laughs> Aż taki zmęczony nie jestem. Dużo żarłem.
The competition will be looking for an opportunity to take advantage.
Robocie dużo żarłem. Wróciłem do domu i co robiłem? Żarłem. Jestem na żarty. A jak pójdziesz spać, będziesz żar. Nie, nie, nie żrem, kiedy idę spać. Tak nie jeść przed snem. Taka protip. Bo potem będziesz tu taki gruby, blu, blu, blu. Będziesz miał wielkie cycki. No co, ja mam większe niż niektóre. <laughs> Ja jestem gruby, mogę żartować o grubych. Grubi mogą żartować o grubych. No. Ale podoba wam się coś? Jestem dinozaurem. <laughs> Nie. Jednak mózg jest spierdolony, ale dalej mi się chce nagrywać. Nawet po tylu godzinach, kurde, siedzenia tam. Ty pracowania tak naprawdę, no. Nie siedzę, ja pracuję, pamiętajmy, dlatego mnie tak bolą nogi, bo pracuję. Kurde, ale on pojechał do przodu. Ej, drugi też dobry.
A tym moblikiem jeden to chyba już jechałem gdzieś raz. Dogonię cię, zobaczysz. Na zakrętach muszę go wyścignąć. Ja tam mogę driftować. Znaczy on robi taki ładny drift. Yeah! Wredny drań. Wywalił go i co? Jesteś trzeci. <laughs> Dyf. Powinni mnie zdyskwalifikować za to. Co wy myślicie o tym? Piszcie w komentarzach. Czy powinni mnie za to zdyskwalifikować? Że tak potraktowanie jednego z moich kumplowych zawodników tutaj? Ale najwidoczniej można. Widzisz, patrz, czwarty już jest. I nawet już wyleciał. Ja nie mogę, ale go załatwiłem. Oczywiście ktoś tu się zawsze rozwalają. Oni zawsze mają złom w tym samym miejscu, więc... Dobra, tu się ktoś rozwalił. Nie zbiera tego złomu? Kurczę mać, potem zagracałem tu całe miasto. Można tak? Nieładnie tak. Ja robię. <laughs> Człowieku, co ty robisz? Nie wrąb się tylko w ścianę. Skup się. To jest chyba ważny mecz, nie? <laughs> Dobra, to nie ma sensu. To jest tylko enter, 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 lecimy dalej. Czas nas goni, goni czas nas. Chciałbym jeszcze ten odcinek wypuścić wam dzisiaj. Gdybyście mieli co oglądać jutro do kawy. Albo dzisiaj do kolacji. Już, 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 po co mi te popatrzenie się na auto, to jest takie... To jest, nie, to może być wczytywanie, nie? Mnie też, mnie też, mnie też, mnie też, mnie też bijcie. Nie ma, jestem pierwszy. A, bronił się ode mnie. Spokojnie, to się nic nie stało. Ja go wyprzedzę inny sposób. Teraz. 12?
Kurczę! Czemu to zawsze tak słabo działa? Kurczę, to jest takie... Powiem szczerze, to jest bardzo... Sterowanie tą funkcją... F12, tak? To samo, ponieważ... Kurde, jakie to jest słabe. Ja nie mogę. I co? I pstro, skończę to tak po prostu. Tak czy siak, widzimy się w następnym odcinku. Cześć i czołem, nara, pa, pa. Suby i lajki, suby i lajki, pa, pa, pa.